Witam serdecznie w Sejnach na targach Expo Sejny 2013. Spotkaliśmy panią poseł Bożenę Kamińską. Co pani tutaj robi?
No oczywiście oglądam wszystkich wystawców, którzy zjawili się na tych trzecich międzynarodowych targach turystycznych i wędkarskich w Sejnach. Jestem od początku tych targów, widzę, jak te targi rozwijają się, przyjeżdżają nowi wystawcy. Poza wystawcami z terenu, można powiedzieć, całej Polski, przyjeżdżają wystawcy z Litwy, z Łotwy, z Ukrainy. Mamy też chyba od 2 lat wystawcę, który prezentuje możliwości turystyczne Afryki Południowej. Widzę, że cieszy się to dużym tutaj takim ruchem lokalnej społeczności, która interesuje się tym, co dzieje się na tych targach, ale również jeżeli chodzi o nasz region, tu Suwalszczyznę, niechętnie mieszkańcy Augustowa, Sejn, Puńska, okolic przyjeżdżają, Suwałk również, żeby odwiedzić propozycje turystyczne, które zawsze dominują. Zawsze są ciekawostki. No jak widzę tutaj i że tak powiem, korzystam z próby.
No na sucho jeździmy.
<laughs> Na sucho pływamy nowym produktem regionalnym, który jest produkowany w Giżycku. Jest to rower wodny w postaci takiego samochodu z silnikiem elektrycznym, czyli ekologiczny również. No, mam nadzieję, że przyjmie się, jeżeli chodzi o różne ośrodki wypoczynkowe na naszych jeziorach, jak również świetna, świetna propozycja dla gospodarstw agroturystycznych, które mogą również na swoich jeziorach postawić takie auto, żeby nim turyści i sami również w wolnych chwilach mogli pływać.
Ja myślę, pani poseł, że nie pomylę się, że pani i wspiera, i będzie wspierać takie akcje jak targi Expo w Sejnach.
No ja po prostu jestem tutaj orędownikiem stuprocentowym tych targów w Sejnach. Naprawdę chciałoby się, żeby jeszcze one się rozwijały, żeby dłużej może nawet trwały, bo tak naprawdę kulminacją zawsze jest ta sobota. Dzisiaj już jest zawsze końcówka i gro wystawców wyjeżdża. Może warto by było zacząć od piątku i przedłużyć trochę o jeden dzień, żeby szczególnie mieszkańcy okolicy mieli możliwość skorzystania i przybycia tutaj, obejrzenia tych wszystkich wystawców, również zapoznania się z tym, co mają do zaoferowania nasi sąsiedzi tutaj za wschodniej granicy.
Dziękuję bardzo i w imieniu organizatorów zapraszam już na Expo 2014.
Dziękuję bardzo, na pewno się zjawię.